Dzień dobry, Patryk Rudnicki, startengine.pl, witam ponownie. Dzisiaj siedzimy za kierownicą samochodu znowu wartego ponad 400 tysięcy złotych. Natomiast to nie cena jest wykładnikiem, według którego powinniśmy ten samochód oceniać. To jest Mercedes, więc ten samochód nie jest i nie będzie tani. To jest oczywiste. Natomiast jakiś czas temu miałem okazję spędzić kilka dni w towarzystwie Mercedesa GLC Coupe i wbrew opiniom, które dosyć często słyszę na temat stylistyki tego samochodu, samochód, którym jeździłem, był w kolorze srebrnym, była to wersja wysokoprężna 250D i muszę powiedzieć, że samochód przypadł mi do gustu. Jeździło się nim przyjemnie. Była to bardzo dobra propozycja na długie dystanse, oczywiście świetnie wyposażona, dostarczająca sporo komfortu kierowcy, ale też i pasażerom. Natomiast dzisiaj znajdujemy się również w Mercedesie GLC, ale benzynowym i nie jest to taka zwykła benzyna. Raz, że samochód nieco różni się stylistycznie od wersji zwykłej, ponieważ posiada między innymi lotkę na klapie bagażnika. Ten egzemplarz w ciemno-niebieskim, granatowym kolorze nadwozia dodatkowo posiada potężne 21-calowe aluminiowe felgi, które skrywają, robiący wrażenie układ hamulcowy. No i dodatkowo mamy kilka specjalnych oznaczeń. Dlaczego specjalnych? Dlatego, że jedziemy wersją GLC 43 AMG. Za chwilę zobaczycie przebitkę z zewnątrz, szybkie okrążenie samochodu, żeby zobaczyć, jak wygląda ten egzemplarz. Ale to będzie szybkie, natomiast później wracamy z powrotem do wnętrza.
Jak widzieliście na krótkim materiale z zewnątrz, tak jak powiedziałem, samochód posiada kilka charakterystycznych dla siebie wyróżników. Na przykład poprzeczka w przednim grillu jest pojedyncza i posiada malutki emblemat AMG. Malutki, ponieważ z daleka on jest tak naprawdę niewidoczny. Poza tym z boku nadwozia napis Biturbo i oczywiście z tyłu stosowne oznaczenie. Tak jak wspomniałem, stylistycznie oczywiście to jest kwestia gustu, natomiast wersja wysokoprężna już przypadła mi do gustu, natomiast tutaj muszę powiedzieć, że cała ta masywność, ale nie tylko, proporcje samochodu i ogólna stylistyka mogą się podobać. Przynajmniej mnie się to podoba. Natomiast pomijając dobrodziejstwo w postaci całego wyposażenia, jakie tutaj mamy i wykończenia tego egzemplarza, bo jak widać mamy tutaj brązową skórzaną tapicerkę. Deska oczywiście też jest obszyta skórą, pogoda niestety nie dopisuje. I pomijając świetne wyposażenie, tak jak system audio Burmester, oczywiście system multimedialny Command z nawigacją i różnymi innymi bajerami, to mamy również konsolę centralną, którą pokrywa włókno węglowe.
I oczywiście mamy, na szczęście, zwykły zestaw zegarów. Nie ma tutaj żadnych elektronicznych kokpitów, wirtualnych kokpitów, wirtualnych wskaźników. Mamy normalne zegary. Dodatkowo w obrotomierzu mamy oznaczenie AMG. To wszystko tworzy bardzo przyjemną w odbiorze całość. Natomiast wyposażenie, tak jak podgrzewanie, wentylacja fotela, elektryczne jego ustawianie z pamięcią i tym podobne rzeczy, schodzą w tym modelu nieco na drugi plan, ponieważ, tak jak powiedziałem, mamy tutaj do czynienia z wersją 43 AMG, a więc pod maską mamy benzynowe, 3-litrowe, podwójnie doładowane V6, którego moc to 367 koni mechanicznych. No i mówiąc szczerze, dynamika w tym samochodzie przychodzi naturalnie. Jest jak na zawołanie. Samochód przyspiesza z każdej prędkości, w każdym momencie, w każdej chwili, kiedy kierowca sobie tego życzy. Oczywiście napęd jest przenoszony na wszystkie cztery koła, ponieważ mamy tutaj napęd 4MATIC. Coś, co budzi we mnie może nie tyle zastrzeżenia, co pewne wątpliwości, to skrzynia biegów. Dlaczego? Dlatego, że w zwykłej wersji GLC, w wysokoprężnym GLC był siedmiobiegowy automat, który pracował naprawdę przyzwoicie. Tak jak powiedziałem, do spółki z silnikiem diesla był to przyjemny zestaw w trasę. I generalnie charakter tamtego samochodu był dosyć odprężający. Tutaj mamy dziewięciobiegowy automat. I mówiąc szczerze, ja osobiście spodziewałem się, że dzięki takiemu rozwiązaniu, dzięki takiej skrzyni biegów będziemy mogli zmniejszyć nieco spalanie w tym samochodzie. Chociaż oczywiście spalanie jest tutaj kwestią drugorzędną, bo umówmy się, osoba, która kupuje taki samochód, po prostu ją stać. I na kupno, i na utrzymanie. Natomiast Kupowanie paliwa to jest kwestia gdzieś tam na dalszym planie. Natomiast wracając do rzeczy, dziewięciobiegowa skrzynia. Spodziewałem się, że mając tyle biegów na pokładzie, będzie można to spalanie zbić. Natomiast w rzeczywistości wygląda to tak, że pomijam fakt szarpania tej skrzyni, zwłaszcza przy redukowaniu biegów, bo skrzynia potrafi zredukować nawet i o dwa biegi, kiedy zachodzi taka potrzeba. Czasami poszarpuje, natomiast umówmy się, do tego można się przyzwyczaić. Natomiast posiadanie 9 biegów sądziłem, że będzie skutkowało niższym nieco zużyciem paliwa. Oczywiście nie mówię niskim, bo tutaj zużycie paliwa nigdy nie będzie niskie, ale efekt jest taki, że ta skrzynia została zestopniowana bardzo krótko. Efekt jest taki, że przy 130 km na godzinę, teraz tyle nie jedziemy, ale to jest przykład, przy 130 km na godzinę mamy ponad 2000 obrotów, a to skutkuje spalaniem w okolicach 10 litrów. Tak naprawdę wydaje mi się, że najbardziej optymalną prędkością do pokonywania dłuższych dystansów w tym samochodzie to jest jakieś 120, bo wtedy spalanie spada nam poniżej 10 litrów i można tym samochodem jechać w miarę komfortowo. Natomiast ta skrzynia biegów dla mnie, czy we mnie budzi pewne wątpliwości. Budzi we mnie wątpliwość sens jej zastosowania tutaj, sens zastosowania dziewięciobiegowej wersji. Natomiast biorąc pod uwagę osiągi, biorąc pod uwagę, co ten samochód potrafi, to jest to już wysoka półka. Wysoka półka, ponieważ ja w tej chwili jadę w trybie eko. Mam 104 km na godzinę, natomiast wystarczy nieco przycisnąć, już się robi 130. Jeżeli chodzi o dźwięk samochodu, porównuję oczywiście do bezpośredniego konkurenta, jakim jest BMW X4 w wersji M40i. Tam mamy 360 koni mechanicznych i 450 Nm. Również napęd na 4 koła, również mamy automat, tylko firmy ZF.
Jeżeli chodzi o dynamikę, tutaj ukłon w kierunku chłopaków z portalu Autowizja, oba samochody zostały zmierzone i okazuje się, że mimo że Mercedes posiada 7 koni mechanicznych więcej, to oba samochody zarówno od 0 do 100, jak i od 0 do 200 kręcą identyczne czasy. Identyczne czasy. Są tak samo szybkie. I są szybkie. Natomiast porównując dźwięk, tutaj ten dźwięk nie jest nachalny. On daje o sobie znać. W trybie komfort, w trybie eko, kiedy przyspieszamy, słychać pewne, nazwałbym to buczeniem, takie przyjemne buczenie. Wydech potrafi czasami troszkę strzelić nawet. Oczywiście jest znacznie głośniej, kiedy nasza stopa na pedale gazu wywołuje dużo większe obciążenie. Ale porównując do BMW, muszę powiedzieć, że tu jest jednak cicho. BMW wydech absolutnie ryczał, absolutnie robił po prostu dla uszu kierowcy, ale nie tylko kierowcy, koncert. Był głośny, potrafił być czasami nachalny, powodował, że przechodnie obracali się na ulicy, a nie tylko na ulicy. Bo wyobraźcie sobie, kiedy takim samochodem wjedziemy na parking podziemny centrum handlowego i w trybie sport na pełnym ogniu przejedziemy jeden odcinek, jedną długość wspomnianego parkingu podziemnego. Efekt nie tylko dla robiących zakupy, ale dla samego kierowcy jest naprawdę piorunujący. Przy czym mówię o BMW. Mercedes też brzmi całkiem nieźle, natomiast tak jak wspomniałem, pewnym minusem dla tego modelu jest to, że miałem wcześniej styczność ze wspomnianym X4, które po prostu grało lepiej. Co nie zmienia faktu, że wersja 43 AMG też brzmi naprawdę nieźle, zwłaszcza w trybie Sport i w trybie Sport Plus, chociaż głównie w tym ostatnim. W Sport Plus wydech, mówiąc potocznie, robi robotę, strzela, jest całkiem głośny, daje o sobie znać i robi się tutaj na pokładzie bardzo przyjemnie. Natomiast coś, na co chciałbym zwrócić uwagę. Mercedes wersję 43, ponieważ wersja 43 występuje nie tylko w GLC, ale również w większym GLE, w klasie C i w klasie C Coupe. Dla Mercedesa, czy według Mercedesa, wersja 43 ma być pewnego rodzaju pomostem łączącym wersje zwykłe a topowe. W przypadku tego modelu, w przypadku GLC Coupe, mamy wersję zwykłą, tak jak przykładowo dieslowska, o której wspomniałem, i wersję, o której niedawno pisałem na blogu, czyli 63 AMG. Tam można się spodziewać, że jest głośno, mamy V8. To już myślę, że jest samochód w pewnym sensie bezkompromisowy. Tutaj teoretycznie powinniśmy mieć połączenie sportowych wrażeń, sportowych emocji, pewnej agresywności, jednak z samochodem, który nadaje się do spokojnej jazdy na co dzień, do pokonywania kilometrów, do robienia tras. I jadąc w trybie eko, w trybie komfort, jeżeli chodzi o układ wydechowy, tak jak wspomniałem, on nie jest nachalny, spokojnie można jechać, on nie przeszkadza. Natomiast porozmawiajmy o zawieszeniu, ponieważ ten samochód jest po prostu twardy. Oczywiście nie mówię o tych trybach najwyższych, czyli trybach sportowych, gdzie samochód troszkę zaczyna już przypominać komfortem jazdy taczkę, ale mam na myśli tutaj tryb eko aktualny i tryb komfort. W tych trybach samochód Czy zawieszenie samochodu pracuje niby łagodniej, lepiej filtruje nierówności, natomiast jest wciąż twardo. Twardo o tyle, że dokładnie czujemy, po czym jedziemy. To nie jest taki efekt, że zaraz powypadają nam wszystkie plomby z zębów, że zaraz zaczniemy coś tutaj gubić we wnętrzu. To nie jest taki efekt, natomiast dokładnie czuć, po jakiej nawierzchni jedziemy, ponieważ mimo wszystko komfort w tym samochodzie, jeżeli chodzi o zawieszenie, jeżeli chodzi o filtrowanie wszelkich nierówności, nie jest najwyższy. Dlatego rodzi się we mnie pewne pytanie, ponieważ jasne, mamy tutaj świetne wyposażenie, mamy naprawdę dużo mocy, mamy przyjemne brzmienie, ale wydaje mi się, że jak na wersję 43, nie wiem, czy jest to do końca samochód kompromisowy. Nie wiem, czy jest to samochód na tyle kompromisowy, by nazwać go uniwersalnym. Mam wrażenie, że tutaj, mając pewną granicę, która dzieli szeroko pojęty znaczek AMG, czyli sport, agresję, emocje, wszystko, co tak zwani petrolheadzi uwielbiają, a komfort i wygodę i świetne wyposażenie, do czego zwykła wersja GLC Coupe tak naprawdę została stworzona, to ten model znajduje się jednak bliżej tych literek AMG, gdzie na szczycie stoi wersja 63. Nie wiem, czy tak do końca powinno być. Natomiast to są moje subiektywne odczucia. Czy samochód jest lepszy od X4 przykładowo, albo od Porsche Macana? Trudno powiedzieć. Długo się zastanawiałem, zwłaszcza długo się zastanawiałem, porównując do wspomnianego M40i od koncernu z Monachium. I mówiąc szczerze, każdy z tych samochodów ma pewne elementy, które mnie do siebie przekonują. W GLC na przykład mamy znakomitą kierownicę, która w miejscach chwytu po bokach została obszyta zamszem. Dodatkowo mamy świetne łopatki z napisem up i down, Tutaj oczywiście, tak jak wspomniałem, konsola centralna, która na szczęście nie jest pokryta plastikiem typu Piano Black, który notorycznie zbiera kurz i znajdują się na nim odciski palców. Tutaj te odciski też są nieco widoczne, ale mniej. Po prostu mniej. Czy ten samochód jest lepszy? Mówiąc szczerze, mnie osobiście mam takie wewnętrzne przekonanie, że nieco bardziej mnie przekonuje. Mimo że BMW jest głośniejsze, mimo że posiada 7 koni mechanicznych mniej, a przyspiesza identycznie, mimo że potrafi spalić nieco mniej, ponieważ w BMW można w trasie, oczywiście nie na autostradzie, ale w trasie pozamiejskiej można zejść poniżej 9 litrów. Da się taki wyczyn zrobić. To Mercedes jako całość, z całą otoczką, jaka jest tworzona wokół wersji AMG, po prostu jakoś do mnie przemawia. To nie znaczy, że BMW do mnie nie przemawia. Natomiast czy to oznacza, że kupiłbym sobie GLC zamiast X4? Szczerze mówiąc, nie wiem. Te samochody, tak jak wspomniałem w przypadku klasy E, nie kupiłbym sobie tych samochodów z oczywistego względu. Tym względem są oczywiście finanse, natomiast nie jestem też do końca przekonany do koncepcji SUV-ów, crossoverów, jak zwał, tak zwał. Ale doceniam efekt finalny, jaki dostajemy tutaj. Kierownica jest znakomita. Przełożenie układu kierowniczego. Nie mówię o precyzji, bo zarówno tutaj, jak i w BMW precyzja jest znakomita. Natomiast samo przełożenie, zmienne przełożenie w Mercedesie wydaje mi się, że jest lepsze. Z prostej przyczyny. Kiedy mamy rondo i pokonujemy rondo, to nie musimy robić przekładanki rąk na kierownicy. W Mercedesie nie jest to konieczne. Jest to płynny ruch tego typu. W BMW natomiast przekładankę zrobić trzeba. To są niuanse, ale takie rzeczy mogą zaważyć na wyborze. Po prostu.
Świetny samochód. Samochód, który potrafi wzbudzać emocje, który potrafi narobić trochę szumu wokół siebie. I dla osób, które naprawdę jarają się motoryzacją, to jest naprawdę ciekawa opcja. Ciekawa opcja, żeby, tak jak wspomniałem, nie wchodzić na tą półkę najwyższą, gdzie mamy 63 AMG, GLC 63 AMG. Tak, samochód ma wady. Wadą jest to, że teraz tego nie słyszę, ale czasami podczas kilku dni, jakie spędziłem z tym samochodem, przy wyższych prędkościach, prędkościach autostradowych, było słychać takie nachalne szumy przy górnej krawędzi drzwi. Oczywiście mamy cały czas to, czyli spasowanie materiałów, bo sama jakość jest oczywiście wysoka, jak na Mercedesa przystało, ale spasowanie, no, przemilczmy to, było słychać. Natomiast cały produkt jako taki jest naprawdę ciekawy. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do komentowania, subskrybowania moich filmów na kanale YouTube i do zobaczenia następnym razem. Natomiast przerzucimy w tryb Sport Plus i pojedziemy. Do zobaczenia.